Kogo szukacie?
Jezusa z Nazaretu!
No chyba ty, kurwa!
Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego?
Ej, oszust!
O ty kurwo!
Oszusta zrobił! Dałem! Ja ty pojeb! Masz teraz klepę, dobrze, że ci... Dawaj! Masz
Ja wiedziałem!
Teraz nadeszła jednak godzina wasza i ujawniła się moc ciemności.
Kurwa, zostawcie moją gildię! Wszyscy mają mnie w dupie.
بدأت كل القصة حين اكتشف جهازا غريب، وسارت بعدها الأمور في منحى عجيب. الأشرار بنتين.
Krzysztofie Proton, musimy porozmawiać o twoim zachowaniu w tej chwili. Co to jest?
Kurwa, co on robi?
Kurwa, bo ci jebnę!
Gdzie my jesteśmy?
W Sopocie.
Czy ktoś może mi wyjaśnić, co się tutaj dzieje?
Kłania się Zenek Martyniuk z zespołu Akcent.
Nie mogę w to uwierzyć.
Kochani, już jutro chciałbym Państwa zaprosić na nasz koncert do Krakowa. Zagramy w hali Tauron Arena.
Że
Oprócz nas na jednej scenie wystąpi...
Wariat, nie znam dużo osób. Twój stary zajebał matce hantlem w kręgosłup. Żaluzja lecisz, krzyczą moi kibice. Matka mu wyjebiesz, tango w miednicę. Ostre wersy, nie idę na skróty. Kto pierwszy wstanie, nosi rozjebane buty. Jestem gazownik, weź tachaj bona. Twój stary nosi sztuksy, Calvesa, Kelsona.